Wzywałeś mnie? Sí, sí. Tak. Jedna z matek zaproponowała dodatkowe zajęcia. Na temat? Seksu. Kto je poprowadzi? Matki uczniów. A wśród nich ty, jako mama Pilara. Będąc żoną dyrektora i mamą uczennicy, nadasz właściwy kierunek takim zajęciom. Nie wiem o co chodzi, ale to dobry pomysł. Chętnie z nią porozmawiam. Profesor Madariaga popiera ten pomysł. Domyślam się. Enrique jest taki pomysłowy. Enrique? Jesteście tak blisko? Pracuję tu. Rozmawiamy. Wielu nauczycieli pracuje tu od dawna, ale ich nie znosisz. Enrique jest miły. Opowiedz mi. Enrique ci się podoba? Podoba ci się? Jak możesz o to pytać? Denerwujesz się. Ty mnie denerwujesz. Zadajesz głupie pytania. Co cię napadło? Po prostu Was obserwuję. Śledzisz mnie? Nie, ale ludzie gadają. Posłuchaj uważnie. Enrique i ja jesteśmy przyjaciółmi. Szkoda, że Ci to przeszkadza. Chciałbyś mnie odciąć od ludzi? Mam nosić krew? Przepraszam, ale pan Mendiola przesłał dokumenty do podpisu. To pilne. Przynieś się. Pamiętaj, że jesteś moją żoną. Musisz wzmacniać mój autorytet. Dlatego nie rób głupstw. Przepraszam Co ty gadasz? Odwaliło ci? To był żart Może pracują z twoim tatą Chcieli cię pozdrowić Nie wkurzaj się Jak nasz Peter Od lat u nas pracuje Zżyliśmy się Spędzam z nim więcej czasu niż z tato. Pewnie z nimi jest tak samo. Nie. Oni mnie drażnią. Koniec tematu. Zostawcie nas samych. Chcę pogadać z Giovannim. Chce mi się pić. Jedziemy? Denerwujesz się? Mogę? Wejdź. Jak tam? Nie mogę poprowadzić tych zajęć. Roberta protestuje. Mam z nią same problemy. Czekaj. Dzieci stwarzają problemy. Masz okazję, żeby je rozwiązać. Jest ich zbyt dużo. Siadaj. Dzieci powinny znać granice. Bo inaczej zaczynają się kłopoty. Nie wolno pozwalać na wszystko. W żadnym wypadku. Nasze problemy są inne. Roberta nie ma ojca. Ciężko mieć taką mamę jak ja. Chyba raczej siostrę. To znaczy, nie zdołasz ukryć młodego wieku urody. Jesteś cudowna. Roberta musi to zaakceptować. A ty postaraj się zmienić relacje siostrzane na matczynę. Jak? Definiując je, Roberta chce mieć mamę, nie siostrę. Wyznacz jej pewne granice. Wyglądasz jak jej siostra, ale ona wręcz krzyczy, żebyś narzuciła jej zasady, jak prawdziwa matka. Idę na lekcję. Zastanów się. Różniesz się od pozostałych. Jesteś taki solidny, dojrzały. Mówisz we mnie zaufanie. Taki się urodziłem. Ale moje zalety nie wszystkim odpowiadają. Wiem. Chcę ci powiedzieć top secret. Nie wygadasz się? Jak możesz? Chodziłem z Joaquinem. Ale nagle... rzucił mnie. Nie rozumiem dlaczego. To kwestia polaryzacji. Tak mówią w telewizji. Tak uważa mój psychoanalityk. Jeśli cię rzucił, ma źle w głowie. Jego problem. Jasne. Dowiedz się o co chodzi. Daj mi kilka dni. Kilka dni? Chcę wiedzieć dzisiaj.